Z wielkim niepokojem obserwowałeś to, co się działo teraz, czy z wielką ciekawością, jak oni to robią?
139 Meter.
Nie, no po prostu patrzyłem. <laughs> Tak se, no. To,
A dzisiaj też po prostu skakałeś. Skakałeś ze skoku na skok coraz lepiej.
no tak, fajnie, fajnie się mi skakało. No, poza tym pierwszym, bo ten pierwszy to taki był bidnawo, bidnawo, to tak nie wiedziałem, co się dzieje za bardzo,
Noten zwischen 16 und 18 haben großer Unterschied. Granerud, dritter Platz. Und damit ist diese Qualifikation abgeschlossen.
ale teraz się fajnie, to taki kurde, nie wiem, taki lepszy z tej zimy skok.
Sato, Żyła, Granerud, Eisenbichler, Huber, das die besten fünf.
Nie wiem, jak to się stało, ale fajnie, fajnie.
Ein Japaner, ein Pole, ein Norweger, ein Deutscher, ein Österreicher an der Spitze.
No ale właśnie było coraz lepiej. Trudno się z mamuta przesiąść znowu na skocznię mniejszą?
Die Polen stark, die Japaner stark, die sie springen.
A ja wiem, nie ma dużej różnicy. Trzeba skakać cały czas, to co się skacze, to co się umie.
Unerfreulich Dominik Peter 20., Gregor Deschwanden 22.
I to jest najważniejsze.
Und Simon Ammann ebenfalls dabei als 45.
Skoczyliśmy też w Zakopanem coś po mamucie.
Also drei Schweizer morgen dabei, alle drei Prevc-Brüder dabei.
No, ale to tak, żeby se skoczyć, no to tak trochę jak na czterdziestce, no ale fajnie, też poskakaliśmy coś.
Und ja, ich kann jetzt keine Reklame machen, kommen Sie schauen, schauen Sie am Fernsehen oder sind Sie da, wenn Sie da sein müssen und dürfen.
Aż taka mała ta skocznia nie jest.
Morgen um 15 Uhr geht's weiter mit dem Probedurchgang.
A udało się coś poprawić w Zakopanem podczas tych treningów?
Danke allen, dass Sie so schön die Hacke getragen haben und bitte beachten Sie, auf dem Dorf gilt die erweiterte Maskenpflicht.
A co tu poprawiać? <laughs> Nie wiem, no, jakby było coś do poprawiania. Trzeba skakać i się cieszyć z tego, że można skakać i że to tak pomalutku zaczyna wychodzić, bo kurde, dzisiaj to fajnie mi się skoczyło, to tak, ojej, to nie wiem nawet.
Alle gesund und dann Weihnachtstage gehen. Merci vielmals, hebt's gut, hebt's Sorge, einen schönen Abend.
To tak.
No ja bym nie powiedział, że pomalutku, bo dzisiaj ten postęp był błyskawiczny, bo właśnie chciałem zapytać o ten pierwszy skok, ale już wszystko wyjaśniłeś. A czy ta skocznia jakoś różni się po przebudowie?
A to ją przebudowali?
Tak. Coś na progu jest inaczej?
<laughs> A ja wiem, kurde, nie wiem. <laughs> To trzeba jakiegoś eksperta pytać, bo ja nie wiem, ja tam... Nie, no to kiedy to my skakali tu w zeszłym roku, to jeszcze żebym tu bidnie skakał, no to tak nie wiem, no tak fajna, przyjemna, no ale to no wcześniej była przebudowana chyba, tak się mi wydaje, bo już te tory już są jakiś czas. Pamiętam, że dawniej tu był slalom, no to trzeba było trochę poslalomować do progu, bo mieli krzywe barierki, no a teraz no to już jest fajne, no fajne tory, fajna skocznia, no wszystko fajne.
To jeszcze jedno pytanie o skok Kamila. 146 metrów w drugiej serii treningowej. Widziałeś to, jak wyglądało, bo ty chyba lubisz takie ekstremalne odległości.
No słyszałem, od razu poruszenie z Dawidem na górze zrobili. <laughs> Także fajnie, no kurde, poszedł, ale ponoć był niezadowolony, bo telemarkiem nie wylądował i nie wiem, czy mu trener na nogach nie każe iść jutro, bo to tak, ja nie wiem, jak to tak może być, nie wylądować telemarkiem. <laughs> Nie no, żartuję, ja też nie ląduję.
No,
<laughs>
na 146 metrze trudno. To jeszcze ostatnie pytanie. Widzieliście może tych paralotniarzy tutaj dzisiaj? Macie taką ochotę, żeby może kiedyś wczuć się w ich rolę?
No nie, w sumie nie widziałem, ale no fajnie też polatać, no tak. Nie wiem, no tak nigdy, tak szybowcami lataliśmy kiedyś. No, ale nie wiem, no tak na paralotni też ciekawie na pewno. No tylko nie wiem, czy bym musiał chyba z kimś lecieć, no bo sam bym się pewnie rozbił. <laughs>
Piotrek, samych dobrych, dalekich skoków jutro. Dzięki, powodzenia.
A, dzięki bardzo, dzięki.